Cześć, witajcie na kanale Nasze Psy. Witajcie po no dosyć długiej przerwie. Ja z Weroniką wracamy do kręcenia. Dzisiaj ja odpowiadam na y, pytania, które właśnie zadawaliście mi na Facebooku. Jest ich dosyć mało, ale to nic, film będzie krótki i przyjemny, także no więc y, przechodzę do odpowiadania. Mm, Z jakiego, y, Zuzia pyta, z jakiego schroniska adoptowałyście Suzy? Chodzi mi o nazwę. Y, Schronisko nie jest jakoś popularne, nie ma jakiejś specjalnej strony. To jest po prostu schronisko wrzesińskie z mojego miasta i, i po prostu nie ma żadnego nazwy. Jest to po prostu małe schronisko i nie jest jakieś popularne, zwykłe małe schronisko, schronisko właściwie nawet dokładnie poza miastem, bo jest yy, właściwie na wsi, na obrzeżach miasta właściwie bym powiedziała tak dokładniej. Kolejne pytanie też właśnie od tej Zuzi. W waszym sklepie zoologicznym są zwierzęta? Jak tak, to jakie? W moim mieście jest dosyć dużo przepraszam, sklepów zoologicznych. Ja akurat mam trzy ulubione. Myślę, że z Weroniką właśnie w tych trzech tylko kupujemy rzeczy. W jednym z nich są tylko rybki, w jednym w ogóle nie ma zwierząt i w trzecim jest pełno gryzoni, są króliki, chomiki, węże, rybki, to pełno gatunków rybek. Co tam jeszcze, żółwie, yy, chyba nawet raki były jakieś małe, a to, to jest małe, mały sklep zoologiczny, ale yy, jest w czym wybierać. Yy, Zrobicie filmik o prowadzeniu po schronisku. Nie, nie zrobimy tego, takiego filmiku, ponieważ na, w naszym schronisku nie wolno robić zdjęć ani kamerować zwierząt. Poza tym schronisko jest dosyć małe i poza tym, że tak powiem, po prostu nie podoba mi się tam pomysł, jest bez sensu i filmik też by był bez sensu i dosyć nudny, ale zrobiłam taki jakby rysunek. Um, u nas schronisko jest tak, tu są oczywiście jakieś drzewka z głównej ulicy, że tak powiem, jakiejś autostrady albo coś, jest taki wjazd, tam się jedzie taką, taką się jedzie tam ulicą, są tutaj prywatne firmy i tutaj właśnie tu już się zaczyna polna droga, to jest. Mm, taką polną drogą właściwie ona się tutaj aż dotąd ciągnie, jest taka dosyć wielka polna droga, tutaj są, jest taka, że tak powiem, taki wybieg za siatką dla, dla szczeniaków, dla małych piesków, które nie są wyprowadzone na spacer. E, tutaj są klatki, tutaj są klatki, tutaj są klatki. Tu jest klatka, gdzie zazwyczaj jest jakieś sianko dla, dla, dla szczeniaków. E, tutaj jest klatka dla psa, takiego trochę coś w typie chyba Bernardyna, jak mi się wydaje, bo już nawet nie pamiętam. E, ten pies jest, że tak powiem, właściwie e, należy do schroniska, w sensie, że on nie jest na, na wydanie, do zaadoptowania, tylko po prostu kiedy nikogo nie ma na przykład w schronisku, on jest wypuszczony i biega sobie po całym terenie tutaj schroniska.
Ym, nie, to nie tak. Tutaj są jakieś klatki, tutaj i tutaj. I schronisko jest dosyć małe, to jest mały budynek oczywiście. Ym, tutaj jest jakiś też opuszczony budynek i generalnie to są pola i na polach zazwyczaj tam y, biega się z psami czy coś. I Suzy była tutaj w tej ostatniej tutaj klatce zasłonięta y, ty, tymi klatkami <clears throat> i była dosyć w mało widocznym miejscu tam. Tak dosyć, że tak powiem, właściwie y, schowana. Kolejne pytanie jest od Natalii. Mm, jakie książki polecacie o behawiorystyce? Y, czytałam jakieś właściwie tam książki, nie wiem, z pięć książek o behawiorystyce, ale nie pamiętam nazw, więc no szczerze mówiąc nie powiem i nie mam właściwie co polecić szczególnego. Mm, czy słyszałyście o nim? Cesar Millan? Cesar, nie wiem, czy dobrze przeczytałam, jak nie to przepraszam, nie potrzebuję tutaj hejtów, czy nie wiem, czy to jest Cesar Millan? Nie, chyba Cesar, tak mi się daje, Cesar chyba tak. Ja go bardzo lubię i uwielbiam oglądać jego, y, oglądać jego program i nawet mam jego książkę. Y, no wiadomo, że o nim słyszałam, y, bo dosyć ja z moją mamą czasami tak się jakby trochę kłócimy na temat, y, że tak powiem, na temat psów, ponieważ moja mama strasznie lubi jego porady. Y, jak leci w telewizji, to go zazwyczaj ogląda i tak dalej, a, a ja mam inny, że tak powiem, sposób nauczania i tak dalej i czasami są, że tak powiem, dyskusje, oczywiście nie jakieś kłótnie, awantury, tylko po prostu dyskutujemy na ten temat. Um, y, lubisz go oglądać i nawet masz jego książkę. No, nie wiem, wydaje mi się, że nie ma jakichś złych porad, ale osobiście, że tak powiem, czasami lubię sobie na YouTube y, oglądać jego odcinki, bo po prostu lubię coś oglądać o psach, ale jakoś szczególnie mm, nie biorę, że tak powiem, przykładu od niego. Ym, no nie wiem, wolę inne sposoby nauczania niż on ma. Oczywiście niektóre, niektóre są ok, ale nie wszystkie, że tak powiem, podpasowywują mi. Ym, I Natalia jeszcze też pyta, jakie mokre, jakie mokre karmy polecacie? Ym, polecę trzy karmy, które miałam i które mogę polecić, czyli yy, mokrą karmę Karno. Ona się jeszcze jakoś tam nazywa jakimś drobnym druczkiem. Większe są literki Karno, yy, właśnie Mikuś ją je najczęściej. Yy, karmę mokrą Aplaus. Yy, podejrzewam, podejrzewam tak. Raz ją zamówiłam, ale jest bardzo droga, to jest taka malutka puszeczka chyba za osiem złotych i jest naprawdę droga, ale pole- mogę ją polecić. Yy, I karmę Butters, którą je Suzy. Ją znajdziecie, yy, wiem, że na pewno w Tesco i w Bricomarché.
Yy, wiem, że ona jest sprzedawana w markecie, ale naprawdę poczytajcie sobie jej skład. Skład jest naprawdę dobry i za dobrą cenę, bo to jest naprawdę to jest tania karma i, i, i jest okej skład, bo już nieraz to czytałam i tak dalej, także z tym tam nie ma problemu i to nie jest jakaś szczególna marketówka, y, jakaś złej jakości, to jest, to jest w miarę okej, za tą cenę jest naprawdę okej i jeżeli macie tam do wyboru jest y, kurczak z ryżem albo wołowina z ryżem chyba, to weźcie kurczaka, bo y, w tej puszce z kurczakiem jest więcej mięsa niż w puszce z wołowiną. No, nie wiem, czy zrozumieliście, ale dobra. E, Julia pyta, w których klasach jesteście? E, ja jestem w drugiej gimnazjum, a Weronika w trzeciej gimnazjum. E, jakie karmy jedzą wasze psy? Suzy, obecnie właśnie co dopiero jej kupiłam tak na, na próbę karmę suchą, jak ona się nazywa? Tropidog? Chyba tak, Tropidog z jagnięciną chyba. No i mokra karma Butters, a Weronika kupuje Mikusiowi karmę Proplan Puriny i mokrą karmę Karno. Dominika pyta, ile razy w tygodniu będą filmiki i kiedy? Jeszcze to nie jest takie ustalone, wydaje mi się, że na weekend raczej będą filmiki, ale jak to jeszcze nie wiem, może o tym zrobię filmik, może po prostu napiszę o tym na Facebooku, na, na naszym fanpage'u, także no. Mm, jaki filmik na początku? Przepraszam, ale skończyła mi się pamięć i, i teraz muszę, <laughs> nie wiedziałam w ogóle, że mi się wyłączył już y, aparat, więc muszę teraz jeszcze dokończyć. Mm, to jest ostatnie pytanie. <sighs> Jakie filmiki na początek dodacie? Yy, na początek, no to jest właśnie pierwszy filmik. Yy, nagracie filmik, jak przygotować dom dla szczeniaka. Yy, nie wiem, raczej nie, właściwie zastanowię się jeszcze, no więc no. I, yy, i jakiego dla siebie psa wybrać. Yy, w sumie bez sensu nagrywać takie filmiki według mnie, ponieważ na YouTube tak naprawdę wpiszecie sobie te hasło w wyszukiwarce i y, kanałów, które nagrywają właśnie y, o tym filmik jest, jest pełno, jest pełno takich filmików, jest pełno kanałów o psach i według mnie nagrywanie takich rzeczy, których jest już pełno na YouTube, jest kompletnie bez sensu i to jest y, właściwie zaśmiecanie właściwie internetu czy, czy YouTube. Mm. Także tak naprawdę jest pełno kanałów, więc wybiera, macie, macie w czym naprawdę wybierać i jeżeli ja to nakręcę, to tak naprawdę to jest, to jest kompletnie bez sensu, bo, bo po co ja mam to nagrywać, skoro jest tego naprawdę pełno. Przynajmniej tak jest moje zdanie, dlatego ja nie będę kręciła filmików o, o tym, jak wyszkolić psa i tak dalej, jak nauczyć jakiejś komendy. Może Weronika będzie chciała nagrywać. Ja raczej takich, że tak powiem, naukowych raczej za bardzo nie będę kręcić. Także no dobra, dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, zadawajcie pytania i lajkujcie i pa pa.
Up, up, up.